Uwaga! Ten filmik jest jedynie zmyśloną historyjką, którą, która nawet nie jest przez nikogo potwierdzona i ma jedynie cieszyć ucho, jak i wyobraźnię odbiorcy. Jest też ryzyko, że po obejrzeniu tego filmiku zechce ci się zagrać w serię gier Dark Souls, którą serdecznie ci polecam. A teraz do rzeczy! Era mroku dłużyła się nieubłaganie. Lothric, niegdyś żywe i tętniące życiem, dziś wymarłe, spaczone i doświadczone przez katastrofy tego świata, tych czasów. Mieszkańcy padli ofiarą szerzącej się pustki. Tylko im udało się dożyć. W sumie nawet nie wiedzieli, czemu mieliby jedynie patrzeć na upadek tych wszystkich lat świetności. Udało mu się szczęśliwie dożyć sędziwego wieku, w przeciwieństwie do swego pobratymca, strażnika królewskiego tronu w Anor Londo. Wciąż pamięta ten dzień, gdy pierścień lwa zaczął wibrować i błyszczeć złotymi odcieniami. Wciąż pamięta dzień upadku prestiżu zabójców smoków. Siedział w zamku Lothric, zrównany do poziomu zwykłej straży, a jego zbroja zaczęła tracić na srebrnych barwach, srebrnym lśnieniu i jedyne, co po tym zostało, to matowa, żelazna szarość. Kolejny dzień mijał nieubłaganie, a on przerzedzał hordy spaczonych. Kiedy to w końcu zauważył kolejne lśnienie pierścienia z pomiędzy czarnej posoki poległych oponentów. Tym razem czarne, bez wibracji. Kolejny z braci padł. Tyle, że ofiarą spaczenia.
Leżał bezsilnie na swym niewygodnym i niewdzięcznym posłaniu. Od czasów śmierci Ornsteina, jak i spaczenia przedostatniego zabójcy smoków, ten tytuł w ogóle już całkowicie stracił na znaczeniu. Starość dawała mu się już we znaki, mimo sporego doświadczenia, jak i siły jego duszy, którą dysponował. Został już tylko on przy życiu, w tym zamku. Tylko jemu udało się przeżyć. Jednak on sam nic nie mógłby zdziałać. Wszystko, z czym walczyli od samego początku, rosło w siłę, zaś oni wręcz wymarli. Pierścień lwa znowu zawibrował, po czym zajaśniał fioletową poświatą i rozpadł się w proch. Został sam. Tak bardzo nie mógł w to uwierzyć. A jednak to było nieuniknione. Gdy w końcu zdał sobie sprawę z tego, co się stało, wstał i postanowił przekroczyć bezpieczną granicę zamczyska. Szedł tak wzdłuż opustoszałych korytarzy, nasłuchując trzeszczenia swojej zbroi. Przyodziany hełm otworzył w końcu bramę. Kolejne niedowierzanie. W Lothric były smoki. Dalszego losu ostatniego zabójcy smoków nie znamy. Lecz teraz mogłyby się narzucić jakieś domysły. Czy postanowił stawić czoła smokom w swojej ostatniej walce w obronie honoru, tytułu, czy też z powodu chociażby poczucia obowiązku? A może jakiś inny oponent zadał mu ostateczny cios? Może zmarł w nietypowej okoliczności? Albo popełnił samobójstwo? Mimo iż to naciągane, to jestem pewien, iż Ornstein nie był jedynym zabójcą smoków. Przynajmniej to wszystko jest według mojej opinii w jakikolwiek sposób uzasadnione, no bo spójrzcie na to, dobrym argumentem w sumie są same nazwy dwóch kolejnych bossów w serii Dark Souls, które nie podają nam konkretnych informacji. Dodatkowo, co może jest mniej pewnym, bardziej naciąganym, ale też i zawsze jakimś argumentem, obecność w drugiej części pewnej broni w Puszczy Cieni.
Mimo iż w pierwszej, jak i drugiej części spotkaliśmy dwóch zabójców smoków z włócznią, nie oznacza to, iż jest to konkretna i stalowa zasada, iż każdy takową powinien nosić. Może to jedynie sugerować, iż był to po prostu ich ulubiony oręż. No ale dobra. Jedynym późniejszym śladem potwierdzającym jego obecność w Lothric była jego zbroja, którą wykorzystał pewien motyli pielgrzym dla własnych korzyści, w sposób iście paskudny, przetapiając ją na model, z którym mógł łatwo połączyć swoją duszę i sterować nią, niczym jakąś marionetką. Do czasu. A wy macie jakieś niesamowite historie odnośnie tego tematu? Myślicie, iż moje argumenty albo chociaż moja historia w ogóle nie trzyma się kupy? Jeżeli chcielibyście mi przekazać swoje opinie, napiszcie to w komentarzu. Chętnie się do nich ustosunkuję, jak i może czegoś się jeszcze nauczę. A tym razem się z wami pożegnam. Do zobaczenia. Na razie. Hej!